No i trzydziesty trzeci tydzień, czyli trzydziesty pierwszy tydzień od zapłodnienia. Czy myślałyście już o znieczuleniu podczas porodu? Warto zawsze o tym porozmawiać z koleżankami, które już przeżyły poród. Czy to znieczulenie naprawdę się przydaje i czy też da się bez tego urodzić. A urodzić na pewno się da, bo, bo nasze mamy czy, czy babcie bez znieczulenia rodziły. Teraz opcja Z Z O, czyli znieczulenia zewnątrzoponowego, jest ogólnodostępna i bezpłatna. Jaki jest tego cel i jak to działa, o tym wszystkim w tym odcinku czterdziestu tygodni do szczęścia. Serdecznie zapraszam. I tradycyjnie powiemy sobie kilka słów o nas i o naszej małej istotce. Może być już nam trochę mm, ciężej, ruchy dziecka już są rzadsze, ale czasami nawet bolesne. Może zmiana pozycji albo odrobina ruchu pomoże nam na ten słodki ból, chociaż no, u mnie to akurat nie działa. Boli nas kręgosłup. Najtrudniej jest w nocy, bo ciężko nam się przewrócić z boku na bok. To jest efekt oczywiście coraz większego brzuszka, ale zwracajcie uwagę na to, żeby kłaść się na lewym boku z poduszką pod brzuchem, na przykład taką, jaką pokazywałam wcześniej we wcześniejszych odcinkach, tego mojego banana. Ja, ja z tym śpię i powiem szczerze, że jestem bardzo zadowolona i faktycznie pomaga to zasnąć. Jest to bardzo fajna rzecz. Nie najadaj się przed snem, bo może Ci doskwierać zgaga. No i e, kolejna rzecz, która często nam doskwiera w nocy i nie tylko, to są e, skurcze łydek. Mm, to może być sygnał tego, że w Twoim organizmie brakuje magnezu. Więc najlepiej porozmawiaj o tym z, ze swoim ginekologiem, który może Ci zalecić przyjmowanie go w tabletkach. Wiem, że niektóre z nas mają e, takie bóle, że nawet po, po przyjmowaniu magnezu to nie ustępuje, no wtedy tylko zostaje nam masaż. Jeśli w trzydziestym trzecim tygodniu masz tysiące różnych myśli, martwisz się, czy maluch urodzi się zdrowy, boisz się porodu, albo odwrotnie, cieszysz się, że to cudowna chwila już niedługo. W każdej chwili możesz być najszczęśliwszą na świecie, a za niedługo wybuchasz płaczem z poczucia bezradności. To normalne, nie tłum tego w sobie, daj się ponieść emocjom. To bardzo ważne, żeby dawać upust swoim emocjom. Ale tak jak zawsze powtarzam, każda z nas jest inna i każda indywidualnie przygotowuje się do tego dnia. Wiesz, że dzidzia ma już pięć zmysłów wykształconych. Teraz jego małe oczka, nawet już wykształcił się w nich odruch zwężania źrenic. Widzą to, co się dzieje wewnątrz twojej macicy. Maleństwo słyszy już nie tylko twoje bicie serca i twój głos, ale też wszystkie odgłosy dobiegające z twojego organizmu. Czuje już swoje palce, kiedy je chwyta. Ma też rozwinięty zmysł smaku i kubki smakowe, co mu pozwala na czucie smaku płynu owodniowego. Więc już poznaje twoje upodobania kulinarne.
No i oczywiście ma również w pełni rozwinięty zmysł węchu. Dziecko w tym okresie mierzy w odcinku pupa-głowa około dwudziestu dziewięciu do trzydziestu dwóch centymetrów, a po wyprostowaniu nóg około czterdziestu dwóch do czterdziestu pięciu centymetrów i waży około dwa kilo. W tym okresie wątroba intensywnie pracuje, gromadząc zapasy żelaza. W dalszym ciągu trwa budowanie systemu odpornościowego Twojego dziecka. Przejmuje teraz przeciwciała z Twojego organizmu. Po porodzie te przeciwciała będą miały za zadanie chronić ten malutki organizm przed wieloma infekcjami. Twoja dzidzia już czuje i myśli. Jego temperament, który będzie się charakteryzował po urodzeniu, już teraz jest w większości ukształtowany. Mówiłam na początku, że powiemy sobie troszeczkę o znieczuleniu zewnątrzoponowym. Znieczulenie zewnątrzoponowe znieczula miejscowo dolną partię ciała. Najpierw lekarz anestezjolog założy cewnik, przez który będzie podawać leki. Znieczulenie polega na wprowadzeniu do przestrzeni zewnątrzoponowej, znajduje się w środku kręgosłupa, cienkiego cewnika o średnicy około jeden milimetr. Następnie podaje się przez niego leki znieczulające, które łagodzą dolegliwości bólowe towarzyszące porodowi. Podstawowym celem tego znieczulenia jest zmniejszenie dolegliwości bólowych podczas porodu do takiego poziomu, który możesz zaakceptować. Kilkakrotnie można powtarzać takie dawki leków, znieczulenie ma obejmować cały okres porodu. Pamiętaj o tym, że ból nie może być całkowicie wyeliminowany. Znieczulenie nie eliminuje odczuwania parcia i nie ma wpływu na częstotliwość oraz siłę skurczów macicy. W następnych odcinkach będziemy układać plan porodu. Dobrze, abyś wtedy przemyślała te kwestie związane ze znieczuleniem, a najlepiej porozmawiaj o tym ze swoim lekarzem. Każdy ma inne podejście do znieczulenia zewnątrzoponowego i mówię tu nie tylko o kobietach, które będą rodzić lub które już urodziły, ale także o lekarzach i położnych. W związku z tym każda z nas musi sama podjąć tą decyzję.